Cześć, z tej strony Jacek, czyli wasz pan od filozofii. W dzisiejszym odcinku Wokół cytatu zajmiemy się jedną z bardziej znanych fraz. Bóg nie żyje. Zapraszam. Cytat Bóg nie żyje to jedno z najbardziej znanych sformułowań filozoficznych. Pojawia się nie tylko w kontekście filozofii, ale również poza nią w kulturze popularnej. Jest znane z pewnością większości was, z was. O co w nim tak naprawdę chodzi? Czy o niechęć do religii, głęboko posunięty antyteizm, a może o coś całkowicie innego? No cóż, żeby na to pytanie odpowiedzieć, należy sięgnąć nieco więcej. Dlatego w tym odcinku najpierw zacznę od biografii jego autora, czyli niemieckiego filozofa Friedricha Nietzschego, a następnie pokażę jego pewną koncepcję etyki, która uprawomocnia twierdzenie o śmierci Boga i sprawia, że staje się ono tak doniosłe właśnie dla całej filozofii Nietzschego. Friedrich Nietzsche to filozof niemiecki urodzony w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku w Rügen w Niemczech. Jego ojciec był luterańskim pastorem, ale zmarł, kiedy mały Friedrich miał pięć lat. Kolejne lata spędzał on z, w towarzystwie kobiet, ze swoją matką, ciotkami oraz y, siostrą. Następnie studiował teologię, którą zarzucił w pewnym momencie i zajął się filologią klasyczną. W wieku dwudziestu pięciu lat otrzymał profesurę na Uniwersytecie w Bazylei. Wydał wtedy swoją pierwszą książkę, y, która nosi tytuł Narodziny tragedii z ducha muzyki. Ta książka spotkała się raczej z dość chłodnym i krytycznym przyjęciem. Niemniej jednak Nietzsche piastował swoje stanowisko uniwersyteckie przez kolejne lata, chociaż dokuczało mu słabe zdrowie, był bardzo chorowity, cierpiał na częste bóle głowy, zresztą te same dolegliwości miał jego ojciec, aż wreszcie porzucił on katedrę uniwersytecką, zajął się wędrowaniem po Europie, ży- żyjąc życiem nomada, szukając pocieszenia, jakiegoś ukojenia dla swojego słabego, nadwątlonego zdrowia. W tym czasie pisze oczywiście również swoje książki o dość niepokojących tytułach Zmierzch Boży, Ecce Homo, Tak rzecze Zaratustra, Ludzkie arcyludzkie i tak dalej. Są to dzieła, które nie odbijają się szerokim echem w Europie. Nietzsche nie jest popularny, na tę popularność przyjdzie mu czekać aż do samej śmierci. Dopiero około roku tysiąc dziewięćsetnego zacznie się prawdziwe zainteresowanie tym filozofem. Tego jednak Nietzsche nie doczeka, ponieważ piątego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku przebywa w hotelu w Turynie. Z okna tego budynku widzi, jak woźnica okłada batem kobyłę, która nie chce ruszyć z miejsca. Nietzsche wybiega, zaczyna krzyczeć. Tam popada w obłęd i zostaje przetransportowany do szpitala psychiatrycznego. Spędza tam pewien czas, następnie opiekuje się nim siostra i Nietzsche umiera w roku tysiąc dziewięćsetnym. Nie jest dokładnie jasne, na jaką chorobę cierpiał Nietzsche. Z pewnością ta choroba rozwijała się już wcześniej w jego ostatnich pracach, takich jak wspomniane już Ecce Homo. Widać wyraźnie, że autor ma ze sobą problemy.
zadając pytania na przykład, dlaczego jestem taki mądry. Swoje listy przed okresem załamania podpisuje również jako ukrzyżowany albo Dionizos. Wyraźnie świadczy to, że choroba postępowała. Niektórzy mówią, że był to efekt syfilisu, którym Nietzsche miał się zarazić jeszcze w czasach studenckich i który ostatecznie zaatakował mózg. Inni jednak uważają, że Nietzsche mógł cierpieć na jakieś schorzenie neurologiczne, możliwe nawet, że guza mózgu, którego mógł nawet odziedziczyć, w cudzysłowie, w spadku po swoim ojcu, który również miał podobne dolegliwości. Tak czy inaczej Nietzsche zmarł, nie doczekawszy y, tak prawdziwego obrazu swojej sławy. Należy w tym miejscu jeszcze odpowiedzieć na pytanie, czy Nietzsche rzeczywiście był e, zwolennikiem ideologii, która potem przerodziła się w nazizm. Mam okazję, żeby to wyprostować i chętnie z tej okazji skorzystam. Otóż yy, tak nie do końca jest. Choć pewne jego tezy rzeczywiście wydają się pasować do nazizmu, to musimy pamiętać o jednej rzeczy. Siostra Nietzschego, Elisabeth Förster Nietzsche, yy, była bardzo zaangażowana w ruch nazistowski. Razem ze swoim mężem yy, wyruszyła nawet do Paragwaju, gdzie na tam niewielkim skrawku lądu założyła czystą rasowo aryjską kolonię. Natomiast kiedy siostra Nietzschego umierała w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, to jej pogrzeb miał państwowy charakter, a całość opłacił nie kto inny jak Adolf Hitler. Co to oznacza? Otóż oznacza to, że nawet jeżeli pewne wątki nazistowskie w myśli Nietzschego można było znaleźć, to jego siostra zrobiła wszystko, ona to bowiem właśnie opiekowała się archiwum pisarza i filozofa, aby te wątki wydobyć, wynieść na światło dzienne i zrobić z nich użytek czysto ideologiczny. Dlatego, choć nie można jednoznacznie powiedzieć, że Nietzsche nie był w jakimś sensie prekursorem nazizmu, to jednak znaczną sławę lub niesławę w tym aspekcie zawdzięcza przede wszystkim swojej siostrze. Zanim opowiem wam o samym stwierdzeniu Bóg nie żyje, ważny jest kontekst tego stwierdzenia, a jest nim pewien pogląd na etykę, który wyrażał Nietzsche. Nietzsche przede wszystkim był zainteresowany genealogią moralności. Czym jest genealogia? Otóż to jest nauka o tym, jak, skąd wywodzą się poszczególni nasi przodkowie, prawda? W aspekcie etycznym czy moralnym genealogia moralności głosiłaby, że należy sięgnąć i zobaczyć, skąd wywodzą się nasze twierdzenia moralne, czy nasza moralność w ogóle. I Nietzsche podjął się takiego zadania, rekonstruując dwa typy moralności, które przejawiały się w historii. Jeden z tych typów to tak zwana moralność panów. Moralność panów charakteryzuje silne indywidualności. Jednostki mocne, zdecydowane, nieuginające karku, zdolne do walczenia o swoje, zdolne do postawienia swojego zdania i obrony go nawet siłą. Te jednostki są w stanie narzucić swoją wolę innym. To są właśnie te jednostki, o których mówimy, że są prawdziwymi indywidualnościami. To są, innymi słowy, panowie. Natomiast po drugiej stronie y, pojawia się moralność niewolników. Moralność niewolników, jak sama nazwa wskazuje, to jest moralność ludzi słabych, niezaradnych, y, którzy mówią o nadstawianiu drugiego policzka, którzy ch- którzy chwalą dawanie jałmużny, którzy uważają, że cnotą jest słabość, uległość. To jest właśnie moralność niewolników, którą, jak sami widzicie po takim opisie, perfekcyjnie pasuje do chrześcijaństwa. No czy może to dziwić, skoro chrześcijaństwo zostało stworzone przez niewolników właśnie? Nie może to dziwić. Natomiast Nietzsche chce również pokazać, dlaczego moralność niewolników cieszy się aż taką popularnością. Otóż to bardzo proste, mówi Nietzsche. Moralność niewolników jest moralnością stada, moralnością większości. Większość to ludzie słabi, którzy tylko w grupie mają jakąkolwiek siłę i mogą przeciwstawić się panom. Dlaczego zatem niewolnicy chwalą te wszystkie wartości, które właśnie mówią o tym, że są niewolnikami? Ano z powodu, kolejny ważny termin, resentymentu. Co to jest resentyment? Otóż resentyment to jest właśnie taka postawa, w której jeżeli czegoś chcemy, ale nie możemy tego mieć, to zaczynamy tego nienawidzić. Na przykład niewolnik chciałby być mocny i zabrać panu pieniądze. Niewolnik chciałby być mocny i oddać panu wtedy, kiedy ten podniesie na niego rękę. Ale oczywiście niewolnik nie może tego zrobić, bo jest zbyt słaby, bo pan go może zabić albo w inny sposób skrzywdzić. Więc co robi niewolnik? Mówi, nie, nie, oddawanie panu jest złe, ja nadstawiam drugi policzek. Albo mówi, nie, nie, ja nie będę kradł bogatemu, ja liczę na jego jałmużnę i dobre serce. Dlaczego mówi tak niewolnik? Bo nienawidzi tych wartości, które ma pan, a których on nie posiada. Dlaczego? Dlatego z wartości przeciwnych uczynił sobie cnotę. I zdaniem Nietzschego chrześcijaństwo to jest najpiękniejszy wykwit resentymentu. To jest religia ludzi, którzy mówią, nie, nie, ja to żyję sobie w sposób właśnie taki, jak przykazał Jezus, ponieważ On był biedny, przejawiał swoje siły, nie bił nikogo, nie walczył, był uległy i ja też taki jestem, bo za nim podążam. Nie, mówi Nietzsche, ty za nim podążasz, bo inaczej nie potrafisz, ty tak naprawdę nienawidzisz ludzi silnych. Gdybyś był panem, to byś mówił inaczej, ale nie jesteś panem, więc możesz tylko powtarzać te wszystkie brednie o tym, że jak ci ktoś uderzy, to nastaw drugi policzek. Tak właśnie mniej więcej głosił Nietzsche. Nietzschemu oczywiście zależało, żeby ten stan rzeczy zmienić. Otóż jeżeli społeczeństwa kierują się moralnością niewolników, no to jest jasne, że nigdy nie osiągną odpowiedniego poziomu rozwoju, dlatego że ta moralność stadna oczywiście prowadzi do pewnej degradacji społeczeństwa, a nie do jego rozwoju. Dlatego tak bardzo zależało Nietzschemu na przewartościowaniu wszystkich wartości. Na tym, żeby do głosu dopuścić wartości związane z moralnością panów, a nie moralnością niewolników. Tutaj oczywiście nie ma żadnych wątpliwości, że największym rozsadnikiem moralności niewolników było, jak już powiedziałem wcześniej, chrześcijaństwo, dlatego właśnie należy je odrzucić, ale oprócz niego równie negatywną opinią Nietzschego cieszyły się inne poglądy, w których dominuje masa, czyli socjalizm i demokracja. Niemniej jednak chrześcijaństwo wpłynęło najbardziej na ukształtowanie się moralności niewolników, stąd też Nietzsche uważał, że właśnie z chrześcijaństwem należy walczyć. Na pozór wszystko wydaje się składać w spójną całość. Żyjemy zgodnie z moralnością niewolników, musimy dążyć do moralności panów. Aby to zrobić, należy przewartościować wszystkie wartości. Na drodze stoi nam chrześcijaństwo, więc należy zabić Boga, aby chrześcijaństwo upadło.
To nie tak. Nie o to chodzi w idei śmierci Boga. Jest to dość częsta interpretacja, ale jest to interpretacja moim zdaniem błędna. W śmierci Boga chodzi o coś znacznie więcej. O co? Aby się o tym przekonać, sięgnijmy do samego tekstu Nietzschego. Idea śmierci Boga po raz pierwszy pojawia się w książce Wiedza radosna, gdzie znajdujemy taki oto fragment. Czy nie słyszeliście o owym oszalałym człowieku, który w jasne popołudnie latarnię zaświecił, wybiegł na targ i wołał bezustannie: szukam Boga, szukam Boga. Gdzie Bóg się podział? Zawołał. Powiem wam, zabiliśmy go. Wy i ja. Wszyscy jesteśmy jego zabójcami, lecz jakżeż to uczyniliśmy? Jakżeż zdołaliśmy wypić morze? Kto dał nam gąbkę, by zetrzeć cały widnokrąg? Cóż uczyniliśmy, odpętując ziemię od jej słońca? Bóg umarł, Bóg nie żyje, myśmy go zabili. Jakże się pocieszymy mordercy nad mordercami? Najświętsze i najmożniejsze, co świat dotąd posiadał, krwią spłynęło pod naszymi nożami. Kto zetrze z nas tę krew? Jakie wody obmyć nas mogą? Tu zamilkł człowiek oszalały i znów patrzył na swoich słuchaczy i oni milczeli, patrząc na nim w zadziwie. W końcu cisnął latarnię swą o ziemię, aż trzasła w kawały i zgasła. Przyszedłem za wcześnie, nie jestem jeszcze na czasie, to olbrzymie zdarzenie jest w drodze i wędruje. Nie doszło jeszcze do uszu ludzi, błyskawica i grzmot potrzebują czasu, światło gwiazd potrzebuje czasu, czyny, skoro już są dokonane, potrzebują czasu, żeby, żeby je widziano i słyszano. Skutek? Największe z nowych zdarzeń, że Bóg umarł, że wiara w chrześcijańskiego Boga niewiarygodna się stała. Poczyna już na Europę pierwsze rzucać cienie. W końcu ukazuje nam się widnokrąg znów wolny, chociażby nawet nie był jasny. Morze, nasze morze znowu stoi otworem. Nigdy morze nie było jeszcze otwartego morza. Czy tak mówi ktoś, kto chce zabić Boga? Nie. Tak mówi ktoś, kto widzi, że Bóg został już zabity. A zatem stwierdzenie Nietzschego Bóg nie żyje, to nie jest żaden apel, to nie jest żadna prośba, to nie jest żadne wezwanie. To jest opis faktu, to jest opis czegoś, co już się dzieje na naszych oczach. O co chodzi? Idea jest bardzo prosta. Zdaniem Nietzschego idea Boga stała się po prostu niewiarygodna. To znaczy, epoka oświecenia ze swoją nauką, ze swoim racjonalizmem, kolejne odkrycia, które towarzyszą człowiekowi, zmieniły radykalnie klimat naszej wiary. I my po prostu dziś, w czasach Nietzschego to już się zaczynało dziać, ale my dzisiaj, dziś szczególnie, nie jesteśmy w stanie wierzyć w taki sposób, jak wierzyli ludzie dwieście czy trzysta lat temu. To zjawisko nazywa się czasem demistyfikacją religii albo demistyfikacją świata. Świat nie, nie jest już tajemniczy. John Searle w swojej książce, jeden ze zwolenników obok Charlesa Taylora tezy właśnie o demistyfikacji świata, mówi o tym, że jest taki kościół we Włoszech, postawiony w miejscu, gdzie podobno niegdyś usiadł ścięty dwa kilometry dalej święty. Ów święty po prostu wziął swoją głowę po ścięciu, wszedł na wzgórze, usiadł, tam postawiono kościół. I Searle mówi, przez setki lat brano tę opowieść dosłownie. Ludzie wierzyli, że tak jest. My dzisiaj już nie jesteśmy w stanie w to wierzyć. Nawet ludzie głęboko wierzący, słysząc taką historię, powiedzą, no nie no, Pewnie jakaś legenda, no to nie jest raczej możliwe. Dlaczego? Bo my nie jesteśmy już w tym samym stopniu w stanie wierzyć, co ludzie niegdyś. Dlatego właśnie Nietzsche mówi, idea Boga stała się niewiarygodną. My zabijamy Boga właśnie dlatego, że angażujemy rozum tam, gdzie kiedyś ludzie rozumu nie angażowali. Nietzsche nie ocenia, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Dla niego to nie ma specjalnego znaczenia, ale służy mu do jego celów. Dlaczego? Otóż idea jest następująca. Jeżeli pozbyliśmy się Boga, który stanowił dla nas zwornik moralności, to wreszcie możemy wprowadzić moralność panów, taką, jaka powinna być. Dlatego Nietzsche mówi, nigdy nie było jeszcze otwartego morza. Zawsze byliśmy spętani religią. Teraz możemy już odrzucić religię, Boga już żeśmy zabili i możemy ustanowić swoją własną ludzką moralność, a czyniąc to, powinniśmy właśnie odwołać się do moralności panów, bo ona jest tą, która zapewnia rozwój gatunkowi ludzkiemu. Moralność silnych jednostek, moralność ludzi zdecydowanych, autorytetów i tak dalej. Moralność ludzi, do których biedny, schorowany i niedoceniony Friedrich Nietzsche z pewnością nie należał. Ale Nietzsche widział w śmierci Boga jeszcze jedno ogromne zagrożenie. Polegało ono na tym, że jeżeli dokonamy zabójstwa Boga, to tracimy całe podbudowanie dla naszej sfery moralności. Znaczy my przestajemy wierzyć, że czeka nas kara za nasze czyny, albo że istnieje jakiś zwornik moralności, który nam coś każe, albo nie. Jest to oczywiście idea analogiczna do y, słynnego stwierdzenia Fiodora Dostojewskiego, jeżeli Boga nie ma, to wszystko wolno. Jeżeli my odpętamy ziemię, czyli nas, od słońca, czyli Boga, no to nagle okazuje się, że istnieje ryzyko, iż po prostu stracimy wszelką podbudowę dla naszej moralności. Co to może oznaczać? Otóż zdaniem Nietzschego może to prowadzić do nihilizmu. My stracimy wiarę w jakiekolwiek wartości. Nie będzie już moralności niewolników, ani moralności panów. Po prostu nie będzie żadnych wartości. To też jest oczywiście jak najbardziej coś, co da się przewidzieć. To też prowadziło Nietzschego do dość mrocznych przemyśleń na temat przyszłości. Czy przyszłość będzie w ogóle oparta na jakichkolwiek wartościach? Bo jeżeli nie ma Boga, to co nas ma powstrzymywać przed najgorszymi czynami? Nietzsche wpada w ton profetyczny. Jak zauważyliście, mówi jak prorok raczej, a nie filozof. To jego właśnie takie mesjanistyczne wręcz trochę wizje dobrze oddają przyszłość, jaka czekała Europę. Ale oczywiście o tym Nietzsche nigdy się nie dowiedział. Dość powiedzieć, że jego koncepcja śmierci Boga, jak sami widzicie, jest dużo głębiej wmontowana w jego filozofię niż tylko sam slogan, że chce się być ateistą. A czy sam Nietzsche był ateistą? Trudno mi na to pytanie odpowiedzieć. Powiedziałbym, znając Nietzschego, że był to człowiek, który szukał ujścia dla swojej bardzo głębokiej religijności. W końcu przez parę lat studiował teologię. Nietzsche był człowiekiem, który poszukiwał jakiegoś zbawienia, jakiejś eschatologii, ale oczywiście żadna religia instytucjonalna na czele z chrześcijaństwem mu nie odpowiadały. Dlatego poszukiwał i wyrażał swoją myśl w sposób, jaki jest charakterystyczny dla pisarzy bardziej religijnych, a nie dla filozofów. Ale to również świadczy o tym, że idea śmierci Boga to nie jest coś, na co Nietzsche niecierpliwie czeka albo co chce przyspieszyć. On jest po prostu obserwatorem, który stara się powiedzieć mm, ludziom dookoła, słuchajcie, zabiliśmy Boga. Ale oczywiście jak szaleniec wiedzy radosnej ostatecznie stwierdza, jestem za wcześnie. Ludzie jeszcze tego nie widzą.
Okazuje się jednak, że dziś coraz częściej ta idea demistyfikacji religii jest podnoszona i być może Nietzsche miał rację, że w jego czasie było za wcześnie, dziś natomiast ten moment wydaje się już bardziej odpowiedni. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że wiecie już wszystko albo prawie wszystko o tym, co oznacza cytat Bóg nie żyje. Musicie pamiętać, że Nietzsche to jest pisarz o wielu twarzach i ta moja interpretacja jest jedną z wielu, taką najbardziej oczywistą, ale możecie też znaleźć inne interpretacje tego, co oznacza to twierdzenie. Ja przedstawiłem wam pewną y, interpretację zakorzenioną w faktach. Jeżeli ktoś z was ma inną, może się nią podzielić w komentarzach. Sekcja poniżej jest jak zwykle do waszej dyspozycji. Jeżeli podobał wam się ten film, przycisk w górę i przycisk subskrypcji są gdzieś tam, z tamtej strony. Jeżeli możecie, to wciśnijcie jedno, drugie albo oba. Będę wam za to bardzo wdzięczny. Ale cóż, widzimy się w kolejnym odcinku Pana od Filozofii. Do zobaczenia!